Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jakubie, 13. miejsce wydawałoby się pechowe, ale to dobra sytuacja w twojej sytuacji.
No tak, w końcu było tak, że ten skok gdzieś tam w końcu mi dał takiej radości, że mogłem coś więcej <laughs> poczuć tego lotu i no fajnie, przyjemnie mi się w miarę skoczyło.
Jak sprawić, by poczuć tego lotu więcej, żeby tej energii z progu było takiej wydatniejszej?
Trzeba skoczyć dalej, <laughs> to na pewno, ale no cóż, no ja wiem jak to zrobić i no będę się starał jak najbardziej, żeby jutro to zrobić.
Nie ma co chwalić właśnie konkursu przed jego rozpoczęciem, ale ten pobyt w domu, treningi w Zakopanem, Mistrzostwa Polski, jakie to ci dało odpowiedzi?
No myślę, że tu jak przyjechałem, to po tym dzisiejszym dniu mam trochę więcej odpowiedzi. Więc tak, po tym dzisiejszym dniu mamy jeszcze więcej odpowiedzi.
Turniej czterech skoczni. Co cię najbardziej rajcuje, kręci w tym wszystkim?
No fajnie, że przede wszystkim praktycznie dzień po dniu tam można skakać na innych obiektach, więc to jest fajne, takie no bardzo na pewno ciekawe jest, że co 2 dni się gdzieś indziej przejeżdża i no takie fajne.
Na skoczni tego nie możesz jeszcze wiedzieć, ale przyjeżdżasz do hotelu, to sprawdzasz, jaki rywal, kogo tam los przypisał?
Mogę wiedzieć na skoczni, dlaczego nie mogę?
No jak trwają kwalifikacje, to nie wiadomo jeszcze, jak to się ułoży, wiesz, Jakubie.
Ale nie, bo byliśmy, jak się skończyły kwalifikacje, to byliśmy na skoczni jeszcze, więc jakby wiedziałem. No ale co, no trzeba po prostu skoczyć swoje i skoczyć swoje i wygrać w parze.
Czyli zlejesz Stefana jutro.
Dokładnie. <laughs>